Cześć, tu Marta, dzień dobry w styczniu. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że pierwsze wideo w tym roku będzie w lekko zaśnieżonym ogrodzie. Bardzo czekałam na to, żeby trochę śniegu spadło, żeby był taki piękny, słoneczny dzień jak dzisiaj. Chciałam z Wami pogadać o tym, co w ogrodzie, i nie tylko w ogrodzie, można zrobić w styczniu. Takie klasyczne wideo. Wiem, że wszyscy od nowego roku zawsze myślą, kiedy będzie wiosna, także dzisiaj porozmawiamy o tym, czy coś w ogrodzie, jeżeli jest w miarę ciepło, można zrobić w tym miesiącu. Zapraszam. Styczeń wydaje się być takim miesiącem, w którym w ogrodzie nic się nie dzieje. Wychodzimy po świętach, patrzymy, myślimy sobie, ach, jeszcze mnóstwo czasu. Ale wiecie, niby wszystko jest takie zastałe, ale pod spodem już powoli zaczyna bić to prawdziwe serce naszego ogrodu. I styczeń jest takim miesiącem z jednej strony zatrzymania, trochę nadziei, ale już tego, żeby przygotować się do wiosny i żeby potem czas nie uciekał nam wyjątkowo szybko. W dni takie jak dzisiaj zostawiam sobie głównie te marzenia na takie dni, kiedy jest minusowa temperatura w dzień i w nocy, za bardzo nic w ogrodzie robić nie można, ale można się przejść rano, jeżeli jest taka piękna pogoda i mamy tak niewiele godzin światła, lubię wyjść do ogrodu, wiecie, wziąć taki porządny wdech świeżego powietrza, jeżeli jest świeże. Dzisiaj jest naprawdę fajnie. Jest mroźno, budzimy się, od razu wstępuje w nas nowa energia. Styczeń jest takim miesiącem, kiedy warto planować, mamy więcej czasu, możemy sobie siąść w te ciemne wieczory, obejrzeć zdjęcia z zeszłego roku, czy nawet rano idąc na spacer zobaczyć, jak w ogrodzie jest, potem porównać to ze zdjęciami z zeszłego roku. Najbardziej lubię przeglądać filmy. Ja mam fajnie, bo mam ten nasz kanał na YouTubie, także mogę sobie przejrzeć nasze spacery ogrodowe, ale też przeglądam sobie zdjęcia. Mam takie, nie wiem, czy pamiętacie, w środku roku mówiłam Wam o tym, żeby spisać sobie na świeżo, po lecie, po wiośnie swoje spostrzeżenia, co grało, co nie grało. Teraz warto do tych notatek wrócić i pamiętać, że z tą rośliną był problem, z tamtą chcieliście ją przesadzić. Teraz to sobie należy zapisać na konkretne zadania, w jakim miesiącu możemy to zrobić, żeby o tym nie zapomnieć i zrobić sobie też takie plany. Czasami warto dodać przypominajki w kalendarzu, bo potem te rzeczy nam umykają. Ja zawsze mówię, że o ile wiosną wychodzimy i robimy bardzo dużo, tak w takim trybie szybkim, to potem na przykład latem, kiedy trzeba wysiewać dwuletnie, często o tym zapominamy, więc warto teraz w styczniu, kiedy mamy dużo czasu, wpisać sobie przypominajki w konkretnych miesiącach, jakie zadania są ważne i potem już telefon nam będzie dzień wcześniej, pip, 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 trzeba to zrobić. Co jeśli temperatury będą w styczniu plusowe? Coraz częściej te nasze zimy przypominają zimy angielskie i mamy po prostu bardzo często plusowe temperatury. Czy można wtedy coś robić w styczniu?
Można, ale nie należy się rozszaleć. Także od czego można zacząć? Najważniejsza rzecz, którą w ogóle warto zrobić jak najwcześniej w roku, to przycinanie drzew, które są drzewami płaczącymi. Jakie to są drzewa? Na przykład klony czy brzozy. To są takie drzewa, które jeżeli będziemy przycinać je w marcu, będą bardzo dużo puszczały soków. I takie cięcie zimowe bardzo dobrze im robi. Ja pierwszą rzecz, jaką w ogrodzie robię, to właśnie przycinam mojego klona. Nie co roku, bo mam tego klona globosum, czyli takiego okrągłego, ale co parę lat staram się zredukować za dużo ocierających się pędów, czy jeżeli coś wychodzi poza tę kulkę, to też wtedy właśnie w styczniu, jeżeli są te ciepłe dni plusowe, przycinam. To, co jest ważne przy takim cięciu zimowym, to to, żeby właśnie nie było minus pięć w ciągu dnia, czy jeszcze zimniej, tylko szukamy takich okien pogodowych, że dwa trzy dni będą plusowe temperatury i to jest wystarczające, żeby te rany nam się zabliźniły. Ja, stojąc już przy hortensjach Annabelle, robiłam przez lata dla Was różnego rodzaju testy i zdarzyło mi się przyciąć właśnie w ciepłe styczniowe dni, kiedy mieliśmy bardzo taką plusową temperaturę, Anabelki do samej ziemi. Też świetnie przetrwały, kwitły tak samo jak cięte te i w marcu, czy cięte jesienią. W zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, jesienią przycięłam też część Anabelek jesienią i pokażę Wam potem, jak będą plusowe temperatury w tym styczniu, też jedną przytnę szybciej, żeby Wam pokazać, jaka jest potem różnica, czy one się zachowują inaczej, bo fajnie jest właśnie przetestować sobie, rozłożyć czasami pracę. Oczywiście nie jest tak, że trzeba te rzeczy robić w styczniu, ale czasami, jeżeli pogoda jest super, mamy czas i wiemy, że to nam zmniejszy ilość pracy, na przykład w lutym czy w marcu, to super jest pewne rzeczy zrobić szybciej. Zabiorę Was teraz na rabatę frontową, dlatego że widzę, że jest minus. My stoimy na trawniku i robimy to, czego zdecydowanie nie powinno się robić ani w styczniu, ani w lutym, ani nawet w grudniu, czyli deptać po zmrożonej trawie. Ona na pewno bardzo źle to zniesie, że my tutaj teraz stoimy i nagrywamy, także to jest taka rzecz, czego nie robić w styczniu, <laughs> nie deptać po zamrożonej trawie. Idziemy na frontową rabatę. Rabata frontowa ciągle nas pozytywnie zaskakuje. Ciągle z Michałem rozmawiamy o tym, jak ona była fenomenalna pod kątem tego, że tak mało trzeba było przy niej robić, jak ciągle cieszyła przez cały rok, mimo tego, że te rośliny są takie młode. Ja najbardziej jestem zszokowana chyba tym, że tak sztywno te trawy wszystkie stoją, żadna nie jest związana, nic z nimi nie robiłam, lał deszcz, wiał wiatr, wiecie, padał śnieg i może pojedyncze jakieś kłosy zdarzyło nam się, że się złożyły, ale tak wszystko wygląda ciągle pięknie zimą. I dodatkowo patrząc na jeżówki widzę, jak one są objedzone z nasion. Także cieszy mnie to, że i ptaki mogą z tego korzystać. Super, jestem naprawdę bardzo zadowolona. Rabatę będziemy wycinać wiosną, ale pierwsze rośliny, od których tutaj zacznę, prawdopodobnie w lutym, to będą seslerie, bo seslerie warto oczyścić jak najszybciej. To są takie trawy, które pierwsze oczyszczamy i od nich będę zaczynać. Tutaj myślę, że jak będą ładniejsze dni w lutym, to będę sobie właśnie wychodzić, takie najbardziej odporne rośliny trochę poczyszczę, bo to są takie prace, które można wykonywać, kiedy są ciepłe dni. A dodatkowo też chodząc właśnie czy w styczniowe, czy w lutowe dni, E, można przejść i pozbierać to, co fruwa, e, czyli kwiaty hortensji, różnego rodzaju gałązki, które nam spadają z drzew. E, to cały czas można robić. U nas to się wydaje, że to, to, się, to się nie kończy, bo po każdej wichurze jakieś właśnie liście hortensji fruwają, czy z brzus zawsze spadają gałązki. Także jeżeli jest ładna pogoda, to czasami łapię, zagrabię, zgrabię kawałek trawnika, ale zawsze staram się to robić, kiedy nie ma minusów, żeby właśnie tego trawnika nie deptać. No i oczywiście na żwirku też tam zawsze, wiecie, te <laughs> kwiaty hortensji to jest niekończąca się zabawa i one tańczą po całym ogrodzie. Wracamy do ogrodu i pogadamy sobie teraz, co z roślinami cebulowymi. Czy jeszcze można je wsadzać, czy wychodzą, co z nimi robić. Kiedy zimą dostaję od Was wiadomości albo komentarze pod wideo, to najczęstsze dotyczą roślin cebulowych. Po pierwsze, po świętach zaczynacie sprzątać, chować jakieś dekoracje i macie takie ups, mam tutaj jeszcze dużo opakowań tulipanów, o których zapomniałem, gdzieś w bagażniku, gdzieś w składziku, gdzieś tam w piwnicy się znalazły. Czasami widzicie, że są gdzieś w wyprzedaży i kupujecie cebulę i przychodzą pytania, czy można jeszcze je wsadzić w styczniu. Ja robiłam dla Was testy, ale też mnóstwo tutaj naszych oglądających też te testy robiło, wsadzając cebulę tulipanów w styczniu, w lutym, w marcu nawet. Chociaż marzec to już jest naprawdę bardzo, bardzo późno i efekty dobre można mieć, jeżeli one były w chłodnym miejscu wcześniej. Ale sadzenie roślin cebulowych w styczniu prawie zawsze, u mnie zawsze, ale u większości osób przynosi dobre efekty, jeżeli te cebule są dobrej jakości. Kiedy tylko ziemia jest rozmarznięta, cebulę można wsadzić do ziemi, a jeżeli mieszkacie w miejscu, które jest naprawdę zimne i cały czas macie mrozy, cebule są, nie wiecie co z tym zrobić, kupcie worek ziemi, weźcie doniczkę, żebyście mieli wszystko rozmrożone, posadźcie to w, na przykład w garażu, w tym, tak żeby ta, tą ziemią dało się pracować, żeby była ciepła. Przygotujcie sobie cebulę w donicach, potem je porządnie podlejcie i wystawcie je na zewnątrz, w takie miejsce, gdzie będą pod okapem domu i spokojnie niech sobie czekają tam na wiosnę. Także to też jest taka metoda, jak wszystko jest zamrożone, ale jeżeli pogoda sprzyja i są plusy, to spokojnie w styczniu, nawet w lutym można wyjść i sadzić. A kolejne pytanie, które pojawia się zaraz po tym, czy cebulę jeszcze można sadzić, to od tych, którzy cebulę posadzili bardzo szybko i już im wychodzą dzióbeczki. Co teraz? Czy to już koniec, skoro wychodzą w styczniu? E, mi też się to zdarza. Bardzo często w styczniu widzimy już dzióbki e, czy krokusów, czy tulipanów, czy czosnków e, i zupełnie tym się nie przejmuję. Do temperatury minus osiem, minus dziesięć nigdy nic się z nimi nie działo, nawet nie było zmian na liściach. Także nie stresuję się. Kiedyś przykrywałam, biegałam, chodziłam wokół tego, a od chyba dwóch czy trzech lat zupełnie nic z tym nie robię i efekty są dokładnie takie same. A i uważam, że po prostu czasami szkoda sobie pakować dodatkowej pracy. Gdyby mrozy miały być rzeczywiście większe, wtedy warto przykryć je dodatkowo na przykład korą czy iglastymi gałązkami. Ale tak do minus ośmiu nie przejmowałabym się. Całkiem sporo tych zadań, prawda? No dobra, pomyślmy, co jeszcze można zrobić, ale pójdziemy sobie teraz tam na ścieżkę. Nie będziemy po tej trawie deptać.
Zobaczcie, to jest tylko z kawalątka ścieżki, to są nasze brzozy, które zawsze nam dostarczają materiału. Świetny materiał do tego, żeby potem wsadzać, kiedy będzie nam rósł groszek jadalny albo groszki pachnące, tak żeby się pięknie po nim pięły. Kolejne zadania na styczeń to oczywiście zamawianie nasion, bulw, karp, czego tam będziecie potrzebować, co sobie planujecie. Ja już zamówiłam wszystkie nasiona, oprócz chyba kilku warzyw, które chcę jeszcze domówić, ale mam wszystkie nasiona kwiatów. Dlaczego to robię w styczniu, a nie w marcu? Dlatego, że w sumie to już w grudniu zamówiłam większość, dlatego, że potem nie ma tych moich ulubionych odmian, które chciałabym mieć. Bardzo ważne jest dla mnie to, żeby na przykład mieć lwie paszcze Madame Butterfly, czy cynię z tej takiej serii, które lime green i takie różnego rodzaju limonkowe, czy tytoń w konkretnym kolorze. I bardzo często jest tak, że jak się budzę w marcu, to już tych najpiękniejszych odmian nie ma. Także monitoruję cały czas, mam już zamówione też jaskry, jeszcze mają do mnie przyjść, trochę anemonów. Już rozglądam się tak naprawdę za daliami, bo przedsprzedaże też ruszają, więc chcę mieć, wiecie, rękę na pulsie, żeby potem nie było, że jakaś tam odmiana, którą bardzo chciałam mieć w ogrodzie, jest niedostępna i muszę pytać się wśród Was, czy ktoś ma dodatkowe nasiona. Ale to jest taka przypominajka, żeby szukać, zamawiać i wszystko już będzie czekało na wiosenne wysiewy. Warto zrobić sobie pełną listę, czyli potrzebujemy kuwetek, multidoniczek, doniczek P dziewięć, potrzebujemy perlitu, ziemi do wysiewów, znaczników, markera, który jest odporny na światło U V. To jest taka lista, przez którą należy przejść. Potem tak samo można zrobić ogrodową listę, czyli potrzebujemy takiej i takiej ziemi, takich i takich nawozów. Warto to sobie wszystko wypisać. Być może rozłożyć te koszty na kolejne miesiące, trzy, a nie wszystko zamawiać w marcu, żeby być już gotowym i mieć to wszystko sobie złożone i będzie tylko czekało już na nasze działania z wysiewami czy potem pracami ogrodowymi. Ja na styczeń zostawiłam sobie sprzątanie domku ogrodnika. Znaczy tam jest w miarę posprzątane, ale chcę przejrzeć, co jest przeterminowane, co jest ok, co należy jeszcze wyczyścić i też już sobie przygotować, czyli na przykład rzecz, takie produkty, których będę używać jesienią, przesuwam na tył, to co wiosną przesuwam na front i przeglądam wszystkie narzędzia. Narzędzia należałoby wyczyścić, naostrzyć i przygotować już do wiosennego cięcia. Także takie to prace. Nie jestem fanką akurat tego, tego elementu. Gdyby ktoś tak Michał mi zabrał i <laughs> wyczyścił i naostrzył mi wszystkie sekatory, byłabym super wdzięczna. Cały czas szukam. Może ktoś z Was wie, gdzie w Warszawie może jest jakaś taka firma, która zajmuje się profesjonalnym ostrzeniem sekatorów. Ja to jakoś zupełnie się do tego nie nadaję. To jest precyzyjna praca. E, może jest gdzieś takie, takie, wiecie, jakieś super miejsce, które by te wszystkie moje felko tam, tak wiecie, wyczyściło i zrobiło za mnie. Jeżeli ktoś zna namiar, podajcie dzisiaj w komentarzach. To była krótka lista pracy, może nie taka krótka, którą można, ale nie trzeba wcale robić w styczniu. Dla tych, którzy nie mają ochoty robić jeszcze niczego, to jest jak najbardziej też okej. E, Styczeń jest tak naprawdę takim spokojnym miesiącem na przemyślenia. Myślę, że głównie chodzi o to, żeby powiedzieć sobie, jakie mamy marzenia, co byśmy chcieli w ogrodzie zrobić. Te duże marzenia rozbić sobie na mniejsze zadania, bo tak jest wtedy dużo łatwiej je realizować, czyli Rozkładamy sobie, chcemy mieć nową rabatę, jak to należy zrobić, co należy do niej zamówić, co możemy podzielić już z własnego ogrodu, jak te prace rozłożyć. I wtedy jest dużo łatwiej te marzenia realizować, niż dawać sobie jakiś taki ogólny, górnolotny cel, a jak rozbijemy to na mniejsze zadania, jest dużo łatwiej. Ja też sobie cały czas powtarzam, że w styczniu z każdym dniem jest coraz więcej światła. Niczego jeszcze nie sieję, dlatego że właśnie tego światła jest za mało, ale każdy dzień przyniesie nam więcej światła na co dzień. Cóż to za kot sąsiadów do nas przyszedł? Dzień dobry. Słuchajcie, nie mogę z tymi kotami. I od początku stycznia do końca stycznia różnica w ilości godzin światła w ciągu dnia to jest prawie godzina, więc to sobie powtarzam codziennie. Dajcie mi znać w komentarzach, jak wygląda Wasz styczeń. Czy ciągnie Was do ogrodu i zrobilibyście cokolwiek i dużo przyjemniej Wam się to robi niż na przykład w środku wakacji? Czy zupełnie to jest taki właśnie dla Was miesiąc raczej postanowień, takiego ogarniania się w nowym roku, a może właśnie marzeń, przyklejania sobie gdzieś tam fajnych zdjęć ogrodów i takiej inspiracji. Jestem ciekawa, jaki to jest dla Was miesiąc. Ja w styczniu jakoś tak, dla mnie początek roku jest zawsze takim nowym otwarciem. Ja bardzo lubię mieć wtedy postanowienia, rozbijać to sobie na mniejsze zadania. Jakąś taką zawsze mam dobrą energię w styczniu i lubię te takie nowe początki, także bardzo dobrze idzie mi wtedy właśnie planowanie. Ale wiem, że każdy jest inny, więc jestem ciekawa, jak Wy do tego podchodzicie. Mam nadzieję, że dzisiaj napiszecie pod wideo. Ja się cieszę już na kolejny nowy sezon. Zobaczymy, jaki będzie. A dzisiaj kończymy i oczywiście mam nadzieję, że jeżeli wideo Wam się podobało, zostawicie kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, a my widzimy się już w kolejnych ogrodzie i nie tylko, będziemy sobie rozmawiać i o tych właśnie nowych początkach w nowym roku.